Nazirek, może korzystając z tego, że na dworze jest Piecho, to się przywita dzisiaj, co? Przywita się dzisiaj? Ojojku, tak, przywitał się Nazirek mój. Jak na materiale, dzień dobry wam mówi. Oj, kurtkę mi całą paflunił. <laughs> No proszę, jaki zaszczyt nas dzisiaj spotkał. Tak więc jeszcze ja się przywitam, siema, jestem Szopen. Witam was w kolejnym materiale, który dzisiaj będzie dedykowany w pełni mojemu psiakowi. A dokładniej zaraz po spacerku wrócimy się do domu i pokażę wam, jaką zajebistą zabawkę przyniósł mu Mikołaj. O, idziemy, kurde, i już zaraz się zrobi ciężko, żeby Nazirka utrzymać. No bo jak możecie zauważyć, tam jest od groma mewa, on ich tak nienawidzi, gania je zawsze po plaży. Pozwala Nazirek chodzić mewą po plaży. Nie złości się. Na nie, czy jeszcze nie widział? No, dobry humor ma Piecho. Chodź Nazirek, do domku idziemy. Proszę bardzo, oto zabaweczka, którą Piecho dostało sobie od Mikołaja. Więc chyba Nazirek był bardzo, bardzo grzeczny. Powiem wam, że za każdym razem, jak mu odpakowywałem coraz to kolejny prezent, no to był tak szczęśliwy, latał po całym domu, ogonek się pieskowi cieszył, tak? No. Co jeszcze Nazirek? Brakuje chyba czegoś w tej zabaweczce, co? No oczywiście, że brakuje, przysmaki trzeba włożyć. Weźmiemy mu, pochowamy. Wiecie, na początku jeszcze zanim kupiłem mu tą zabawkę, no myślałem, że tak, no nie byłem jakoś mega pozytywnie nastawiony do takich rzeczy. Myślałem, że nie ma szans, żeby wyjął. Szczególnie, o zobaczcie tą klapę, jak ma podnieść, jak to Piecho ma takie duże pycho. Myślałem, że się nie domyśli. Ale rozpracował ją w jakieś, nie wiem, chyba z 20-30 minut. I my całą rodziną dosłownie siedzieliśmy i patrzyliśmy, oj tutaj nie wcisnę tego tylko. I patrzyliśmy, jak Piecho się bawi. Dobra, udało się tutaj to wszystko zmontować. Nazirku, pokaż, jaki jesteś mądry, Piecho. Gdzie są przysmaki? O, pierwszy wziął już. Największą przeszkodę, jaką ma w tej całej zabawce, to nie są te systemy tutaj, jakie są zrobione dla Piecha. A poszedł na legowisko sobie zjeść. Ale to, żeby z takich małych dziur to wygrzebać, bo chyba nikt nie robił tych zabawek z myślą o takich dużych piechach. Tutaj kolejny, jak to Piecho podniesie? O, to ja mocniej wcisnąłem. <laughs> Z tym się chwilę pogimnastykuję. No, Nazirek. Gdzie jest kolejny przysmak? Zobacz. Tu jest. Opa. A nie ma. Musi sobie piesek odblokować. To jest proste też. Tylko widzicie, pysiem przesunął. No, gdzie jeszcze są? Brawo! Zobaczcie, jakie mam mądre psisko. I to jest najtrudniejsze. W to nie wierzyłem, że on będzie w stanie otworzyć taką klapę. Ale jak się okazało, no to chwilę się z tym pogimnastykował i już później nie było to dla niego dużym wyzwaniem. Zobacz. Tu ma... Zamykamy. <laughs> Gdzieś tym ryje. Albo tu ma piesek, zobacz. Hop. Dawaj. Dasz radę, Piecho. No zobacz. Już nie chcę. Jujku, jak piesek się cieszy. Tutaj już tamte przysmaki mu się znudziły, więc musiałem mu zrobić zachętę. O, w postaci takiego pasztecika, o, którego widzicie, on już tak uwielbia, że mi tutaj wącha. Zobacz. O, schowany. Tutaj. A nie ma. <laughs> Otworzył. O. <laughs> Jakie mądre Piecho. No ja nie wierzyłem po prostu, że on tak będzie potrafił, bez niczego praktycznie. Jak pierwszy raz właśnie otwierał tą wajchę, no to chwilę się tam pogimnastykował. Ale tak to bez większego trudu właśnie to otworzył. Tak, nagroda Nazirka, tak? Ulubiona. <laughs> No, nie maj sobie.
Patrzcie, wcześniej się znudził, a teraz więcej Piecho szuka. No, ale już na dzisiaj koniec, co za dużo, Nazirek, to niezdrowo, prawda? A zobacz, Nazirek, gdzie jest piesek w telefonie tutaj? Tak, pożegnamy się. No, tak więc dzięki wielkie za oglądanie tego materiału, był bardzo fajny dla mnie przynajmniej przy nagrywaniu. O, i mnie gryzie tutaj. To mnie podgryza tutaj. <laughs> To mnie podgryzia tutaj. No, no, ojojku, jojku. No, tak więc dzięki wielkie za oglądanie, do zobaczenia w przyszłych i na razie.